Panie doktorze, dzień dobry. Moja żona tutaj trafiła z wypadku samochodowego. Co z nią? No cóż, żona żyje, to jest dobra wiadomość, ale są też te złe. Żona będzie musiała przejść niestety skomplikowany zabieg operacyjny, którego N F Z nie refunduje. Koszt takiego zabiegu to około dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Jasne, pieniądze nie są najważniejsze. Proszę oczywiście pamiętać, że później będzie wymagana również rehabilitacja, której niestety N F Z również nie refunduje. Koszt tak około miesięcznie dziesięć tysięcy złotych. Oczywiście, panie doktorze, jakoś dam radę. No i jeszcze dodatkowo będzie konieczny pobyt w sanatorium, który zajmuje się specjalnie takimi urazami, jakie ma żona. E, no koszt tak dodatkowo, e, dwadzieścia tysięcy złotych. Boże, skąd ja na to wszystko pieniądze wezmę? No ale trudno, panie doktorze, zdrowie i życie mojej żony są najważniejsze. Proszę pana, ale to nie jest koniec złych wiadomości. Przepiszemy jeszcze żonie tabletki, które również są nierefundowane przez N F Z, a one są bardzo drogie. Jaki to będzie miesięczny koszt? No tak miesięcznie, e, pi razy drzwi około pięciu tysięcy złotych. Ha! Głowa do góry, głowa do góry, nie ma co się załamywać. Ja żartowałem, żony nie udało się uratować. Jezu, panie doktorze, kamień z serca.